Niedługo wybieram się na urlop. Ludzie, którzy dużo podróżują, zwykle poszukują polisy gwarantującej bezpieczeństwo również za granicą. Na co szczególnie powinni zwrócić uwagę?
Na przykład na warunki naturalne panujące w innych krajach. Moi dobrzy znajomi wybrali się na wakacje samochodem do Włoch. Pech chciał, że w czasie ich pobytu wystąpiło w pobliżu lekkie trzęsienie ziemi, a ich pojazd wpadł w rozpadlinę powstałą w jego wyniku. Po naprawie pojazdu na miejscu wrócili do domu z fakturami za naprawę na łączną kwotę ponad 10 tysięcy euro. Szkodę oczywiście zgłosili swojemu ubezpieczycielowi autokasko telefonicznie, będąc jeszcze we Włoszech. Jakież było ich zdziwienie, gdy po 3 tygodniach od wysłania zakładowi ubezpieczeń faktur za naprawę pojazdu otrzymali odmowę wypłaty odszkodowania.
Ale jak to? Nie zapoznali się z warunkami ubezpieczenia?
Niestety niedostatecznie. Okazało się bowiem, że ubezpieczenie ich nowiutkiego Audi Q7, które zawarli wybierając zresztą jedną z droższych ofert, bo miała pełny assistance, nie obejmuje ryzyka trzęsienia ziemi.
No niestety, za niedopatrzenia się płaci.
Najbardziej zdenerwował się właściciel pojazdu, głowa rodziny, prawnik, który czytał ogólne warunki ubezpieczenia przed wykupieniem polisy. Okazało się, że nie doczytał na stronie 4 w paragrafie 7 ustęp 3 punkt 19, że ubezpieczenie nie obejmuje skutków trzęsienia ziemi. A była to jego pierwsza szkoda z autokasko zgłoszona kiedykolwiek zakładowi ubezpieczeń.
Ale czy przeciętny człowiek, nawet prawnik, który czyta umowy, jest w stanie przewidzieć takie sytuacje jak trzęsienie ziemi we Włoszech podczas wakacyjnego wyjazdu?
Pewnie nie, ale praktycy ubezpieczeniowi, doświadczeni brokerzy wiedzą, że wcale nie są to takie rzadkie przypadki.
Przygnębiająca historia. Powiedzenie przezorny zawsze ubezpieczony wciąż aktualne.
Okazuje się, że nawet zdawałoby się najlepsi dla polskich zakładów ubezpieczeń klienci, bogaci, płacący wysokie składki, bezszkodowi, nie są w pełni chronieni w czasie wakacyjnych wyjazdów. Warto wiedzieć, że wyłączenie trzęsienia ziemi znajduje się w prawie połowie warunków ubezpieczenia autokasko dostępnych na polskim rynku.